Kto się kurzy? Co?
Ty się kurzysz.
<laughs> Ja jestem rupieć, stary, tak?
O nie!
Masz paczkę?
No. Nie mam tego? A to już gramy? Nie. I gdzie mam iść? Halo!
Idź za nimi, idź za nimi.
No przestań.
Nie zwracaj uwagi na to. Nie wychodź. Plecy, plecy masz, plecy.
Two coming those boxes.
Tu, uważaj, no, będą wychodzić. Schowaj się. I po cichu.
Jak nie grać? <laughs>
O ja.